Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dariusz Hałdys, EQM Academy, a to jest podcast Jakość esencją zarządzania. Odcinek numer 15. Sprawdź, czy masz niedobór witaminy W. I to jest część druga. Skrócona wersja tekstowa dostępna na eqmacademy.com, zakładka blog. Link znajdziesz poniżej. Aktualności związane z moją osobą, ciekawe informacje, które udostępniam, znajdziesz na moim Instagramie. A teraz zaczynamy. Jeśli jeszcze nie przesłuchałeś części pierwszej, to w prawym górnym rogu wyświetli Ci się link, odnośnik do tej części pierwszej, tak żeby po przesłuchaniu obu części mieć pełen obraz tego, czym jest niedobór witaminy W, bądź czym jest sama witamina W. Jeśli jeszcze nie przesłuchałeś tej części pierwszej, to nie ma problemu. Możesz zacząć od części numer 2, później wrócić do jedynki i będziesz, tak jak powiedziałem, miał pełen obraz. Nim wrócę do tego, co mówiłem w części numer 1, nim będę kontynuował, to przede wszystkim wyrażam swoją wdzięczność za to, z jakim odbiorem ta część się spotkała, ile informacji, ile wiadomości dostałem od różnych ludzi właśnie w kontekście samej wdzięczności i za to na wstępie samym podziękuję. Natomiast przechodząc już do konkretów, do creme de la creme, jak to się w towarzystwie mówi, rozdział numer 4. Strefa wolna od narzekania. Wracamy do naszych dzienników wdzięczności Janice Kaplan. I co ona ma nam do przedstawienia? Ludzie narzekający na pogodę wiedzą, że to niczego nie zmieni. W ten sposób znajdują po prostu ujście dla swoich negatywnych emocji. Takie wyrzucanie z siebie frustracji ma wielu zwolenników, ale trzeba pamiętać, że to, co mówimy, ma wpływ na nasze samopoczucie. Jeśli ciągle powtarzasz, że jesteś nieszczęśliwy, w końcu zaczynasz wierzyć, że tak naprawdę jest. A John Ruskin powiedział, że nie ma takiego czegoś jak zła pogoda. Są tylko różne rodzaje dobrej pogody. I drogi słuchaczu, kolejny raz spotykamy się z takim twierdzeniem, no kto z nas nie narzeka na pogodę? To jest za gorąco, to jest za zimno, to pada deszcz, to dni są jednak za długie, to dni są jednak za krótkie i ciągle coś jest. Natomiast tak jak zostało powiedziane przez Janice, jeśli ciągle powtarzasz, że jesteś nieszczęśliwy, w końcu zaczynasz wierzyć, że tak naprawdę jest. I to, że nie ma złej pogody, to jest fakt, bo są ludzie, którzy lubią deszczową pogodę, którzy lubią długie jesienne, a nawet zimowe wieczory, bo mają wtedy więcej czasu na to, żeby poczytać książkę, bądź obejrzeć swój ulubiony serial, albo może wrócić do jakiejś serii filmów i te wieczory są dla nich szczególne. Mam znajomego, który uwielbia jesień. To jest jego ulubiona pora roku, ze względu na liście, ze względu na zapachy, kolory wszelakie, temperaturę, która jest odpowiednia do tego, żeby uprawiać wciąż sport na zewnątrz, a żeby nie była ona tak męcząca.
I Marek Aureliusz powiedział, że gdy wstajesz rano, pomyśl, jakim cennym przywilejem jest żyć, oddychać, myśleć, cieszyć się, kochać, bo często nie doceniamy tego, co mamy za darmo. Taka jest prawda. Nie skupiamy się na tym każdego dnia, a każdy z nas w ciągu całego dnia jest w stanie wybrać szereg elementów, za które będzie właśnie wdzięczny. Epikur powiedział, aby pamiętać, że to, co masz, było kiedyś tym, na co miałeś nadzieję. Pamiętasz, drogi słuchaczu, jak miałeś swoje wyzwania, chciałeś się nauczyć języka, może awansować, może założyć rodzinę, może wziąć udział w jakichś zawodach, może kupić nowy samochód albo pojechać na wycieczkę marzeń, która kiedyś była wycieczką marzeń, a dzisiaj nie do końca to doceniasz. Więc pamiętaj, że to, co masz, było kiedyś tym, na co miałeś nadzieję. I zrób sobie oś czasu. To jest moja propozycja. Zrób oś czasu swoich osiągnięć zawodowych, podróży, sukcesów w relacjach z ludźmi, wydarzeń. Zobaczysz, że na przestrzeni wielu lat wydarzyło się w twoim życiu mnóstwo rzeczy, za które możesz być wdzięczny. Natomiast jak tak sobie siedzimy, to człowiek zazwyczaj nie kopie mocno w przeszłości to, co już się wydarzyło i nie jest wdzięczny za to, tylko już wyczekuje czegoś nowego. Natomiast taka oś czasu, którą polecam zrobić, przede wszystkim jeżeli chodzi o te kwestie związane z przesuwaniem pewnych granic, czyli jeżeli chcemy się nauczyć nowego języka, może coś przeczytać, może zbudować dom, kupić nowe mieszkanie, kwestie finansowe, rodzinne itd., itd. Widzimy na przestrzeni tej osi czasu, gdzie byliśmy, a gdzie jesteśmy. Mamy pełen, jasny obraz. Co napisała Janice? Kiedy doceniamy to, co mamy, czujemy się bardziej usatysfakcjonowani i mniej nieszczęśliwi. Wdzięczność nie może przeszkadzać w rozwiązywaniu problemów. W rozdziale 5, który jest genialny, znajdziemy wiele informacji na temat właśnie wspomnień i doświadczeń. Thomas Wilder napisał, że można powiedzieć, że żyjemy tylko w tych momentach, gdy nasze serca są świadome naszych skarbów. Czym jest w ogóle adaptacja hedoniczna, która występuje właśnie w tym rozdziale? Wyobraź sobie, drogi słuchaczu, że kupujesz rzecz, której pragniesz, a kiedy stwierdzasz, że już cię nie zadowala, kupujesz następną, a potem zaś kolejną. A profesor Gilovich powiedział, że jeśli próbujesz zwiększyć poziom wdzięczności, skłaniaj się ku konsumpcji doświadczeń.
Janice napisała, że jedną z zalet doświadczeń jest to, że łączą nas one z innymi ludźmi w sposób, w jaki dobra materialne raczej tego nie zrobią. Musimy być ostrożni, żeby nie uzależnić się od doznań, czyli coraz więcej chcieć i coraz mniej doceniać. To jest na przykład widoczne bardzo mocno z wakacjami. Kiedy planujemy jakiś wyjazd i czekamy na niego i jeżeli ten wyjazd już jest za nami, to znowu planujemy kolejny, kolejny. Napędza się taka spirala, ta dopamina cały czas musi być wydzielana w naszym mózgu. Musimy się czuć coraz lepiej i nie doceniamy tego, że już te wakacje były, tylko już czekamy na kolejne i kolejne i kolejne. A profesor Kahneman stwierdził, że końcowe chwile danego przeżycia mają nadmierny wpływ na naszą pamięć ogólną. Odkrył również, że na jaźń pamiętającą nie ma wpływu czas trwania zdarzenia, liczy się tylko jego intensywność, a dokładniej mówiąc punkty skrajne, szczytowe i najniższe. Na przykład kilka krótkich wycieczek w ciągu roku prawdopodobnie zapewni nam bardziej szczytowe doświadczenia i pełne wdzięczności wspomnienia, niż jeden długi, lecz niczym nie wyróżniający się urlop. Dlaczego jest to słowo prawdopodobnie tutaj kluczowe? No bo jeżeli, drogi słuchaczu, będziesz miał 2- czy 3-tygodniowy urlop i on niczym nie będzie się szczególnym wyróżniał, bo uznajmy, że jeżeli zaplanujesz taką wycieczkę, która wymaga takiego długiego urlopu, to jest co innego. Natomiast jeśli ten urlop nie będzie się niczym wyróżniał, to on nie sprawi ci takiej satysfakcji. Natomiast te krótkie urlopy, na przykład teraz jest bardzo dużo możliwości lotów po Europie, tak zwane city breaki, gdzie coraz więcej ludzi korzysta z tego, ażeby brać sobie krótkie urlopy, wiele doświadczać, być wdzięcznym. Natomiast uwaga w tym momencie, ażeby nie konsumować tylko tych doświadczeń w taki sposób, żeby odhaczać to na liście, bo muszę zobaczyć Wiedeń, muszę zobaczyć Zadar, muszę polecieć do Lizbony, okej, Porto, już mam odhaczone. Dopóki nie zrobię tych 10, to nie będę zadowolony. Nie, celebruj tak naprawdę i bądź wdzięczny za każdy z tych wyjazdów. Jeżeli chodzi o wyjazdy, to mamy pieniądze. Jeżeli chodzi o pieniądze, to mamy rozdział numer 6, bo pieniądze są ważne, a może nie. O czym pisze Janice? Wspomina nam, że około 760 milionów ludzi na naszej planecie nie ma dostępu do czystej wody. No tak. I teraz, kiedy otwierasz kran, czy odkręcasz zawór, to ty masz czystą wodę i jakby nie myślisz o tym na co dzień. Natomiast 760 milionów ludzi na naszej planecie nie ma tego komfortu. A znowuż wracając do słów Epikura, wdzięczność za to, co mamy, jest źródłem przyjemności, natomiast usilne pragnienie, by mieć więcej, prowadzi do cierpienia.
To tak jakby chcieć, żeby z tego kranu jednak płynęło coś innego. Tak jak w polskiej komedii, że z kranów powinien płynąć Johnny Walker. Pamiętacie może, albo pamiętasz, drogi słuchaczu, ten urywek. Natomiast no, to nie ma co teraz czekać na to, że ten tutaj trunek będzie płynął z naszego kranu, tylko być wdzięcznym za to, że jest dostęp do tej wody. I Michael Norton, profesor z Harvard Business School, powiedział, że wydawanie pieniędzy na innych przynosi więcej satysfakcji niż wydawanie na siebie. To w kontekście pieniędzy. I tutaj przytoczę kolejnego znajomego, któremu zresztą wspomniałem, że będę tutaj się posiłkował jego przykładem w tym oto też podcaście, oczywiście bezimiennie, z tego względu, że przez wiele lat i pewnie do tej pory miał i ma taką sytuację, że woli wydawać pieniądze na innych, na bliskich niż na siebie. To jemu sprawia przyjemność i tak jak tutaj Michael Norton powiedział, że wydawanie pieniędzy na innych przynosi więcej satysfakcji niż wydawanie na siebie samego. I to właśnie świadomie czy nieświadomie jeden z moich znajomych właśnie tak czyni. Natomiast żeby móc kontynuować ten temat pieniędzy i przechodząc płynnie do kariery, no bo tak, łatwo się mówi, że wydawaj pieniądze na innych, jak tych pieniędzy nigdy nie jest na tyle, aby można było sobie na to pozwolić. I tu z tym się zdecydowanie nie zgodzę, bo to nie chodzi nawet o duże kwoty. Kupić komuś książkę i wręczyć to jest wydatek rzędu 30 zł. Done. Można mieć satysfakcję z takiego drobnego prezentu. I w rozdziale 7, a propos kariery, Janice napisała: wdzięczność polega na docenianiu teraźniejszości, a nie na zamartwianiu się o następny krok. Jeżeli chodzi o samą karierę, to zobacz, drogi słuchaczu, jak jest i każdy z nas na pewno miał takie dni, tygodnie w danej pracy i o ile to nie jest praca, gdzie przez dłuższy czas, okres faktycznie bardzo się męczysz, tylko od czasu do czasu są jakieś takie sytuacje, to popatrz, ile jest takich momentów, gdzie nie jesteś wdzięczny. Na przykład za to, że możesz wyjść wcześniej z pracy albo dogadać się w sprawie urlopu wtedy, kiedy chcesz. Twój przełożony jest dla ciebie wyrozumiały, jeśli jesteś chory, a czy możesz wziąć pracę z domu, jeśli jest taka możliwość, albo szereg innych benefitów, które jest. Okej, nie można zapominać o tych aspektach, które nie do końca ci pasują i możesz nad nimi pracować. Natomiast skupiając się na wdzięczności, warto być za to wdzięcznym, co już w tej pracy jest. A doktor Robert Emmons powiedział, że ludzie odczuwający wdzięczność znajdują inspirację do działania, zamiast siedzieć bezczynnie.
Bo sama Spinoza już określa, im więcej w nas radości, tym jesteśmy doskonalsi. A psycholog z Uniwersytetu Cornella, Tom Gilovich, powiedział, że dążymy do osiągania wspaniałych rzeczy, a kiedy już je zdobędziemy, stwierdzamy, że nie dają nam wielkiej radości. To negatywna strona przyzwyczajenia. I wracając do samej kariery, to nasze działanie w ogóle takie codzienne wygląda inaczej wtedy, kiedy jesteśmy zaangażowani, wtedy, kiedy jesteśmy wdzięczni, uśmiechnięci i nawet te wszystkie przeciwności, które się wydarzają. To jak tak usiądziesz na koniec dnia i podsumujesz to, co się w twojej pracy dzieje, to czy faktycznie jest tak fatalnie, jak za każdym razem się słyszy? Czy faktycznie są takie dramaty, tragedie, masakry? Bo przecież takich słów często się używa, czy to też na obszarze produkcyjnym, czy to też w biurach, czy to też we wszelakich innych organizacjach, czy to miejscach, gdzie po prostu wykonuje się daną pracę. I na koniec dnia okazuje się, wracając do tego, co Janice powiedziała, 760 milionów ludzi nie ma dostępu do wody, takiej, którą ty masz. A ty po całym dniu pracy, gdzie może było trochę trudniej i ciężko jest nad tym zapanować w danej chwili, czyli mamy godzinę 14, coś sprawiło, że nie do końca dobrze się czujesz, to ty nie jesteś w stanie sobie powiedzieć, tak, jestem wdzięczny, jest wszystko fantastycznie. Natomiast na koniec dnia, jak analizujesz to, co się wydarzyło, a polecam również prowadzić dziennik, o którym zresztą było wspomniane w pierwszej części i tutaj link do właśnie tej pierwszej części. Jeżeli dobrnąłeś do tego momentu, drogi słuchaczu, jeśli przesłuchałeś do tego momentu, jak zdążyłeś zasłyszeć, jest już 14 minut, to proszę cię, poleć ten odcinek i poprzedni również komuś, na kim ci zależy, bo chodzi nam tutaj o szerzenie tej wdzięczności. I jeśli możesz, zostaw komentarz, daj znać za poprzednie komentarze i za poprzednie informacje. Tak jak wspomniałem, jestem wdzięczny. Subskrypcja również będzie dla mnie bardzo motywująca, za co będę wdzięczny. Natomiast wracając do samych dzienników wdzięczności i do tego, co chciałem powiedzieć, to widzisz, drogi słuchaczu, a raczej słyszysz w tym momencie, to warto prowadzić ten dziennik na koniec dnia, podsumować, za co jestem wdzięczny albo co chciałbym poprawić, bo często gdzieś te nasze myśli, tak, one uciekają, nie chcemy się z nimi, może inaczej, one do nas chcą dotrzeć, a my staramy się ją za wszelką cenę zagłuszyć. I w rozdziale 8 słyszysz, drogi słuchaczu, moją ekscytację tą książką, bo naprawdę jest dużo treści ciekawej, prawdziwej i Staram się Tobie to jak najlepiej przekazać. Jeśli będziesz chciał sobie uzupełnić tą wiedzę, to poniżej znajdziesz odnośnik do książki wspomnianej Dzienniki Wdzięczności. Podziękowania lub ich brak w pracy. Ha, to jest dobry temat, wracając do naszej pracy. Ankieta przeprowadzona przez Janice, w której znajdziemy informację, że jedynie 7% ludzi regularnie dziękuje swoim szefom, a 10% kolegom z pracy. Bo przecież mi się wszystko należy. No niesamowite. Przykład. Dostajesz premię na święta. No okej, ona jest mniejsza niż 5 lat temu, ale to jest wciąż premia, która nie jest czymś, co ci się z góry należy. To jest coś, co management po prostu przydziela jako ekstra bonus dla ciebie. Bądź wdzięczny. Czy powiedziałeś szefowi, że jesteś wdzięczny za to? Czy uznajesz, że tobie się to przecież należy? Znałem ludzi, widziałem ludzi w różnych biurach, którzy brali jakieś elementy biurowe, długopisy, kartki, bo im się to należy. No przecież, no i już. Bądź wdzięczny za to, co masz i bądź wdzięczny też kolegom z pracy za tą pracę, którą wykonujesz. I to nie chodzi o coś bardzo interesownego. Wielokrotnie już się spotkałem, gdzie komuś za coś dziękowałem albo zwyczajnie rozmawiałem na tematy poboczne, nie do końca związane z pracą i ktoś od razu myśli, że coś się od niego chce, no bo tak to zostało zbudowane. Jednak 81% ankietowanych zadeklarowałoby, że pracowałoby ciężej dla wdzięcznego szefa. I przywoływałem już w jednym z podcastów taką historię, gdzie jedna z koleżanek powiedziała mi, z którą kiedyś współpracowałem, że Darek, ta prezentacja, którą zrobiłam, przyszedł szef, poklepał mnie po plecach, powiedział, że to naprawdę dobra robota, ja nie potrzebowałem dodatkowych pieniędzy. Ja czułam się ważna w cudzysłowie. Ta wdzięczność, która została mi okazana, była dla mnie bardzo istotna. I 70% osób ankietowanych przez Janice czułoby się lepiej właśnie, gdyby otrzymywało podziękowania od szefa. Natomiast to musi wychodzić z obu stron. Co więcej, 96% osób zgodziło się ze stwierdzeniem, że szef, który potrafi dziękować, szybciej osiągnie sukces, gdyż pracownicy będą go popierać. Ha, widzisz, drogi słuchaczu, jeśli masz jakieś stanowisko liderskie, albo dążysz w tym kierunku, albo nawet jesteś liderem danego zespołu w danym momencie, to pamiętaj, że ta wdzięczność dla twoich ludzi jest tutaj istotna za to, co oni zrobili. To nie może być taka sytuacja, że idziesz do fryzjera, płacisz mu pieniądze, bo ty mu zapłaciłeś, ty nie musisz być wcale wdzięczny, bo on za to dostał pieniądze i już. Ta wdzięczność jest dla nas tutaj kluczowa.
A profesor Adam Grant, którego zresztą książki bardzo polecam, powiedział, że poczucie wdzięczności jest jednym z najbardziej istotnych i trwałych czynników, które motywują nas w życiu zawodowym. Czynniki zewnętrzne często nie mają większego znaczenia. Podwyżka wydaje się czymś, co ci się po prostu należy. Premię wydasz, a nowy tytuł przestanie się wydawać ważny, gdy już go uzyskasz. Dlatego, drogi słuchaczu, jeśli często zadajesz sobie pytanie, jeśli jesteś na jakimś stanowisku menedżerskim, albo tak jak wspomniałem, jakimś liderem grupy, bądź jesteś specjalistą w danym obszarze i zastanawiasz się, co możesz zrobić, ażeby w twoim środowisku pracy było lepiej, żeby pracowało się z większym zaangażowaniem, to jak zdążyłeś już usłyszeć po tych dwóch odcinkach i złączyć to wszystko w całość, to ta wdzięczność jest tutaj kluczowa w relacjach, nie tylko w biznesie, ale też w życiu prywatnym, bo jak wiemy i jak wspominałem już wielokrotnie, life, work, integration, nie balance, integration. Te dwa światy integrują się ze sobą. To, co w pracy, w domu, jeśli w domu nie masz tej wdzięczności, jeśli w domu nie masz spokoju, który pozwala ci poukładać te wszystkie swoje myśli, to i w pracy nie będziesz w stanie funkcjonować na takich obrotach, jakbyś chciał. I na odwrót, jeśli tego w pracy nie będziesz miał, no to w domu później sytuacja wygląda tak, a nie inaczej, że te rzeczy z pracy przenosisz do domu i tak never ending story. A nie zapominajmy jeszcze o naszych potrzebach. I wrócę do wideo, które polecałem w poprzednim odcinku, bo ono bardzo mocno koreluje tutaj z naszym tematem wdzięczności i z trzema ogrodami. Link znajdziesz w prawym górnym rogu. 20 minut. Sądzę, że lepiej mieć niedosyt niż przesyt. Więc mimo tego, że mam materiał przygotowany i mimo tego, że miałbym jeszcze kilka słów do dodania, to zostawię Cię, drogi słuchaczu, z tą treścią, bo lepiej, tak jak powiedziałem, mieć niedosyt niż przesyt. I zostawię tu taką gwiazdkę, bo może wrócę do tego tematu. To wszystko zależy od tego, jaka oglądalność tych dwóch odcinków będzie, jakie zaangażowanie z Twojej strony, słuchaczu, i ze strony innych osób. Bo przygotować materiał jest dla mnie dużą radością. Mam dużo w sobie wdzięczności, kiedy przekazuję Ci te słowa, bo dzięki temu wierzę, że wdzięczność zrobi dużo dobrego w Twoim życiu, w moim życiu i będzie obecna każdego dnia, a nie tylko pod przypływem jakichś bardzo pozytywnych emocji, tylko że będzie to składnik udanego dnia. Dariusz Hałdys, EQM Academy.com.